Przed nami czterysta trzeci odcinek serialu Akacjowa trzydzieści osiem. Mauro tuż przed ślubem z Humildad spędza noc w towarzystwie Teresy. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta trzecim odcinku Akacjowej trzydzieści osiem. Ramon zostaje doprowadzony na komisariat, gdzie składa zeznania w sprawie śmierci Guinness i Durana. Choć Trini i Maria Luisa miały wyjechać z Hiszpanii, zostają, by wspierać Ramona. Servando dla pieniędzy opowiada dziennikarzowi zmyślone historie o pacjenci. Mauro tuż przed ślubem z Humildad spędza noc w towarzystwie Teresy. Na antenie T V P dwa z początkiem roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego pojawiła się nowa produkcja, serial Akacjowa trzydzieści osiem. Zastąpiła ona serial Zranione ptaki, który pokochali polscy widzowie.